Witam Was, kochani, serdecznie po weekendzie. Dzisiaj mamy poniedziałek, nowy tydzień, nowe szanse na to, aby być lepszym niż w tamtym tygodniu, aby bardziej kochać i przez to też być bardziej szczęśliwym. Zapraszam na kolejny odcinek Chcę być taki jak on.
Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwieć, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła. Góry mogą ustąpić, pagórki się zachwiać, jego miłość nie odstąpi. Siła, która zbawia, nawet gdyby stać wątpić. Wszystko to nieprawda, on rozświetla ciemności, nic nie przysłoni światła.
Witam Was, kochani. Tak jak wspominałem przed chwilką, mamy nowy tydzień, zaczynamy kolejny tydzień. Jest to dla nas wielka szansa. Szansa stać się lepszymi ludźmi, a przez to jest to też dla nas szansa do zmiany tego świata poprzez wprowadzanie miłości w ten świat, który tak mocno tej miłości potrzebuje. No i najlepszym instrumentem do tego jest oczywiście Słowo Boże. No nie wiem, czy to odpowiednie słowo, instrument, bo Słowem Bożym jest sam Pan Bóg, więc myślę, że dobrze byłoby się nad nim pochylić. Dzisiaj czytamy sobie Ewangelia Świętego Mateusza, rozdział siedemnasty i wersety od dwudziestego drugiego do dwudziestego siódmego. Zachęcam oczywiście do tego, aby każdy sobie to przeczytał, ten kawałek Ewangelii. Przywołał też sobie Ducha Świętego do tego rozważania i może wspólnie postaramy się wyciągnąć jakieś wnioski, co Pan Jezus chciałby w nas zmienić, co chciałby pokazać nam poprzez te słowa w naszym życiu. Tutaj ja bym chciał się skupić na tej drugiej części właśnie tej Ewangelii, gdzie tam poborcy tej didrachmy, czyli tego podatku, który był płacony, każdy Żyd płacił na właśnie świątynię, i zaczepiają Piotra i pytają go, że czy wasz nauczyciel, twój nauczyciel właśnie nie płaci tego podatku. Piotr odpowiada, że tak. Wtedy idzie do Pana Jezusa i Pan Jezus go pyta w pierwszej kolejności o to, czy synowie tych króli ziemskich płacą podatki, czy obcy ludzie płacą podatki. Od kogo ci królowie ziemscy te podatki pobierają? No i Piotr stwierdza, że, że no, pobierają je od obcych osób, nie od swoich synów, nie? Więc prosty wniosek z tego, że Pan Jezus, będąc synem Boga żywego, no nie musi płacić podatku na świątynię swojego ojca, nie? Ale właśnie odpowiada Piotrowi, że żeby tam poszedł, zarzucił wędkę i z pierwszej ryby, którą wyjmie z jej pyszczka, wyjął statera i zapłacił właśnie ten podatek za siebie i za Piotra.
Taka niesamowita postawa, czego nas uczy. Bardzo dużej mądrości Pana Jezusa, a myślę, że też w pierwszej kolejności w ogóle pokory, bo tak naprawdę Pan Jezus nie musi tego podatku płacić. I On tam też mówi, po to yy, chce zapłacić ten podatek, aby nie zgorszyć ludzi. Czyli znowuż Pan Jezus pokazuje nam, że nie jest skupiony na sobie, jest bardzo pokorny, ale wszystko, co robi, chce skupiać na drugim człowieku. Nie chce, aby oni byli zgorszeni, nie chce wzbudzać jakiejś sensacji, jakiegoś poruszenia, złych emocji, że on nie będzie płacił, bo jest synem Boga, nie? Ale właśnie chce skupić się bardziej na tym, aby uczyć ludzi pokory, miłości, wrażliwości na drugiego człowieka. Dalej, czego jeszcze możemy się nauczyć z tych właśnie, z tego postępowania Pana Jezusa? Myślę, że też posłuszeństwa i uczciwości. No, Pan Jezus tutaj wypełnia prawo, nie? Skoro było takie prawo, to też się niemu, jemu podporządkowuje. Jest posłuszny, jest też uczciwy. Też tutaj można się odnieść do innego miejsca w Słowie Bożym, gdzie tam na próbę jeden z faryzeuszy wystawia Pana Jezusa i się pyta, czy powinniśmy, powinni płacić podatki, nie? Swojemu zaborcy, czyli Rzymianom. No i Pan Jezus bierze monetę i pyta, pewnie pamiętacie tą Ewangelię, pyta, kogo podobizna jest na, na monecie. No i odpowiadają, że właśnie cesarza, więc oddajcie cesarzowi to, co cesarskie, a Bogu to, co boskie. Tu mi się wydaje, że jedno wynika z drugiego. Jeżeli będziemy oddawać Bogu to, co boskie, to będziemy uczciwi. Do tego nas Pan Bóg wzywa. Ja w swoim życiu, i myślę, że każdy z nas ma takie obszary, gdzie stajemy właśnie w takiej rzeczywistości, gdzie no właśnie trzeba wybrać, czy będziemy uczciwi, czy nie. I wydaje mi się, że większość z nas jednak gdzieś tam w, w tych takich wielkich obszarach, nie wiem, złodziejstwa na przykład, no to każdy z nas raczej jest uczciwy, nie dopuszcza się jakichś takich wielkich nieuczciwości. Dużo trudniej jednak jest nam być uczciwymi właśnie w tych mniejszych rzeczach. Tutaj za przykład można podać to taki przysłowiowy wyniesienie ołówka ze swojego miejsca pracy na przykład, gdzie tych ołówków jest tysiące, nie? Że nie zrobi to żadnej różnicy. A jednak, a jednak jest to przywłaszczenie sobie mienia, czegoś, co nie należy, nie należy do nas i myślę, że od tego się zaczyna. I że na tym też powinniśmy się skupić w swoim życiu.
Ja też y, kilka dobrych lat temu, gdy właśnie zaraz po moim nowym narodzeniu Pan Jezus postawił mnie w takiej rzeczywistości i pokazał mi te moje nieuczciwości, też właśnie finansowe, te wszystkie miejsca, z których czerpałem właśnie korzyści finansowe, które nie były uczciwe. No i musiałem się z tym zmierzyć. A były to dość spore kwoty miesięczne, więc no było to po ludzku nie do zrobienia. Tutaj odsyłam Was też do mojego filmiku Dom z nieba, gdzie Pan Bóg właśnie odpowiedział później na to moje, na tą moją wierność Bogu, bo ja z mocą Bożą jakby pourywałem wszystkie te rzeczy, które były nieuczciwe i naprawdę zacząłem żyć uczciwie i teraz staram się to robić naprawdę w najmniejszych rzeczach, być uczciwy Bogu, być wierny Jego Słowu i doświadczyłem niesamowitego błogosławieństwa Pana. Dało mi dużo więcej niż mógłbym mieć korzyści z tych wszystkich nieuczciwości i o tym też jest właśnie mowa w tym filmiku, jednym z moich filmów, który nosi tytuł Dom z nieba. Zachęcam, jeżeli ktoś nie widział, żeby sobie obejrzeć, jak bardzo Pan Bóg błogosławi tym, którzy są wierni Jego Słowu. I ja dlatego też staram się od tych najmniejszych rzeczy właśnie być uczciwy. Myślę, że warto sobie to przemyśleć, przeanalizować sobie właśnie wszystkie obszary naszego życia. Przede wszystkim właśnie miejsce pracy, rodzinne miejsca, relacje. Czy jesteśmy uczciwi? To nie jest łatwe. Myślę, że każdy z nas to wie, że to nie jest łatwe, ale jeżeli zdobędziemy się być wierni, albo czarne, albo białe, albo idziemy za Panem Jezusem do końca, albo idziemy na pół, co nie ma najmniejszego sensu. Dlatego musimy podjąć taką decyzję. Musimy zacząć zmieniać te właśnie nasze postępowanie. Jest to możliwe tylko z pomocą Jezusa Chrystusa. Sami nie mamy najmniejszych szans. Nasza natura jest tak bardzo skażona. Niestety. No ale jest Pan Jezus. Dlatego zachęcam jeszcze raz do tego. Ja też dzisiaj przy okazji właśnie tej Ewangelii też sobie przemyślałem i rozmyślam nadal nad wszystkimi aspektami właśnie mojego życia. Gdzie jeszcze jest coś, co może rzeczywiście znowu odbiega od tej uczciwości, o której mówi Pan Jezus. Jak zwykle dobrze by było poprosić o pomoc. Poprosić o pomoc Pana Jezusa. Zachęcam do modlitwy. Wspólnej modlitwy właśnie w tej intencji. Przyjdź, Duchu Święty. Panie Jezu Chryste, przyjdź, potrzebujemy Twojej pomocy. Chcemy być tacy jak Ty.
Chcemy, abyś poprzez swojego ducha napełniał nas właśnie owocami Twojej świętości, właśnie tą mądrością, uczciwością, posłuszeństwem i pokorą, abyśmy Twoją mocą, Panie, mogli być uczciwi, posłuszni, pokorni. Stawiasz nas w naszym życiu przed takimi wyborami, przed takimi sytuacjami, gdzie musimy wybrać. I do tych momentów Ciebie zapraszamy, abyś to Ty w nas triumfował i abyśmy mogli doświadczyć przez to niesamowitego szczęścia, wolności też i Twojej mocy. Niech tak się stanie. W imię Jezusa Chrystusa. Amen. Także lecimy, kochani. Jest co robić. Pan Bóg ma dla nas wielkie rzeczy. Tylko musimy Mu zaufać. Musimy podjąć walkę. I oczywiście nie jesteśmy sami, bo jest za nami, z nami i w nas Jezus Chrystus. Dlatego tego Wam życzę i sobie w tym kolejnym tygodniu. Abyśmy podejmowali tą walkę, abyśmy napełniali się Jego Słowem i walczyli o, o wolność, o szczęście, o miłość, bo do tego zostaliśmy stworzeni. Dzięki Wam za uwagę. Pozdrawiam Was. Życzę pięknego, szczęśliwego i pełnego walki tygodnia. Z Panem Bogiem. Trzymajcie się. Pa.